Siemanko wszystkim na moim kanale. W tym filmie przetestujemy sobie takie oto petardki Big Bang 2G. Jest to nowość tegoroczna produkcji albańskiej, bo jak wiecie w Chinach nie wolno już produkować tak mocnych petard. Posiadają oczywiście certyfikat C, kategoria trzecia O. Myślałem, że to są emitery, a to nie są emiterki. Instrukcja obsługi to każdy chyba wie, a jak nie, to można sobie zatrzymać i przeczytać. SHA-1B kod produktu, 40 gram na opakowanie, 2 gramy na sztukę, cena mniej więcej 25 do 30 zł. No i co? Zobaczymy, czy są warte tej ceny. Dziękuję Dawidowi za wymianę, za te petardki, bo dałem mu szaraki, on mi dał to i wymieniliśmy się. Także dziękuję bardzo. No i co? Zobaczymy, na co stać te dwugramowe petardki. Jestem w takich pięknych okolicznościach przyrody. Kiedyś tam nagrywałem z wieży. Tutaj nieopodal. Także tak, dobra. Zacznijmy sobie teścik. Postaram się wrzucić tą petardkę na lód. Fajnie się ląd pali. Zobaczymy, co to jest. O kurde. No, jakby nie ma takiego uderzenia, takiego, że wiecie, czuć na flakach, ale naprawdę w tak akustycznym miejscu są bardzo, bardzo mocne. Kurde, żebym folii nie przyjarał. Tutaj sobie położymy kolejną. Wrzucimy ją do wody, zobaczymy, czy się pali. Pali się. Aż grzmi. Aż grzmi. Wiem, że opieprz dostanę później, <laughs> ale trudno. Dobra. Teraz zobaczymy sobie ją pod garneczkiem jedną, a później sprawdzimy, czy mają zdolność do pewnej rzeczy, którą każdy zna. Dobrze? Także tak. Dobra, Big Bang. Powiem wam, jakoś mi się wydawało, że wcześniej bardzo szybko się spalał ląd, ale może tylko mi się tak wydawało. Że tylko do wody nie wpadł. O kurde, zatrzymało. Bo tu drzewa musimy wymierzyć inaczej, żeby trochę inaczej to leciało jednak. Dobra, weźmiemy sobie petardkę. Jeszcze jedną. W sumie weźmiemy z 5 i sprawdzimy zaraz moc do rzeczy, którą miały Dumboe 5G. Także weźmiemy sobie parę sztuk. Polecam wam ogólnie te palniki. Na Allegro je macie chyba po 10 zł, niecałe nawet. 8,90 idzie kupić. Także naprawdę są bardzo warte swojej ceny. No i tak, odpalimy sobie tutaj tego Big Banga jeszcze raz pod garnkiem.
Dobra, wymierzone wszystko powinno polecieć. Teraz dobrze. Jeszcze może go tutaj damy dla bezpieczeństwa, dla pewności, że poleci. O! No, tak na wysokość tych drzew mniej więcej poszedł. A teraz sprawdzimy, czy mają tą cudowną zdolność. O, damy tak jednego, nic tutaj nie modyfikujemy, jak widzicie, wszystko bez cięć. O, i damy sobie 3 sztuki. Albo, nie no, nie polecę tak grubo, bo tu będzie wszystko słychać. Aż za dobrze. Wymierzę tylko, czy będzie grało, grało. Tu już jebnie. O! Trochę się nie powiodło, bo no z sekundę dwie mi zajęło podłożenie, w sensie przydeptanie garnka i dlatego nie zdążyłem tego dobrze nagrać. Ale teraz zrobimy to innym sposobem. O, widzicie, jak ładnie wygięło na patelkę. Ona jest leciutka, bo to chyba aluminium jest, tak mi się wydaje. Ale mocno, mocno, naprawdę mocno. Dobra, jeszcze raz. Weźmiemy sobie parę. Weźmiemy sobie parę sztuk. 3 będą do masóweczki. Znaczy się miałem nie mówi tego słowa, bo podobno YouTube go nie lubi. Odpalimy sobie jeszcze jedną. Tam daleko ją wyrzucę. Daje. Daje, naprawdę mocno daje. Dobra, bierzemy sobie dwa. Tam mamy jednego. I zobaczymy, co to jest. Teraz postaram wam się dobrze nagrać. Czy będzie masówka, czy nie. Dobra, tak sobie zrobię sposobem. Przystawimy tu garnek. Jeśli się tylko nie przewrócił. Nie będę przydeptywał, chociaż może trochę przydepczę. I on nie było teraz. Wiecie czemu?
Bo jak przydeptywałem, to chyba po prostu się coś zepsuło. O, no właśnie. Jak się kładzie jedną na drugą, nie zwiąże się taśmą ani niczym, to tak się może zadziać. Dobra, no to ostatnio sobie może w ziemię wbijemy. Ogólnie mają zdolność, bo widzieliście na poprzednim razem, że się udało. Więc mają fajną zdolność. No. Także dziurę też jakąś tam robią, moc mają. Powiem wam, za 25 zł na te czasy nie ma co narzekać, są spoko. Można kupować jak najbardziej, chociaż jeszcze są mamby, pumy. Muszę nagrać też porównanie tego wszystkiego, jak to wam wypada. Szkoda, że lodu nie ma bliżej, bo by się pod lód podłożyli, bo bardzo lubię, jak rozwala lód, ale trudno. Także zostawcie łapeczkę w górę, sub, dzwonek mile widziany i widzimy się już w kolejnych filmach. Na razie, siemka.